27 czerwca otworzyliśmy nową pracownię specjalistycznych badań gastroenterologicznych w naszej siedzibie Jutrzenki 100 w Warszawie. Pracownia ma na celu zebranie wszystkich badań z zakresu specjalistycznej gastroenterologii w jednym miejscu. Działanie takie ma na celu podniesienie znacząco jakości uzyskiwanych wyników badań z materiału często niedocenianego, jakim jest kał, ale także surowica. Ma także na celu skrócić czas, którym pacjent oczekuje na wynik, często na bardzo ważną dla niego diagnozę. Ważnym aspektem tej pracowni jest także kompleksowość. Mamy wszystkie badania w jednym miejscu, mamy zespół specjalistów, którzy mają takie holistyczno-laboratoryjne podejście do całości uzyskanych wyników dla pacjenta. Dzięki temu specjaliści ci są lepszym partnerem dla lekarza prowadzącego. Co było ideą otwarcia tej pracowni? Ideą był fakt, że żyjemy coraz szybciej. Mamy w życiu coraz więcej stresujących sytuacji. Często jedzenie wynika z zaspokojenia pragnienia głodu i nie myślimy wtedy o piramidzie żywienia czy o diecie racjonalnej. Jedzenie ma coraz gorszą jakość. Nasze rzeczy, które spożywamy, są coraz bardziej przetworzone. To przyczynia się do wzrostu problemów gastrycznych w naszym społeczeństwie, także chorób nowotworowych. Na przykład rak jelita grubego jest trzecim, jeżeli chodzi o mężczyzn, najczęstszym nowotworem w populacji polskiej. Jeżeli jest to w przypadku kobiet, jest to drugie miejsce. Również rak żołądka i rak trzustki plasuje się w pierwszej dziesiątce nowotworów, jeżeli chodzi o populację polską. Chcemy pomóc pacjentom, przyspieszyć im wydanie wyniku, podnieść jakość, aby szybciej dostali diagnozę i szybciej wdrożyli leczenie, bo jak wiemy, badamy się niestety za rzadko i często zbyt późno.